Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym e, tutaj odcinku prowadzącym do zdania pozytywnie matury z matematyki. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiejsze zadanie brzmi: największą liczbą całkowitą spełniającą nierówność x przez osiem mniejsze od x przez sześć plus dwie trzecie jest. To zadanie rozwiążemy w ten sposób. Prze- przepiszemy sobie to x przez sześć plus dwie trzecie i na początek bym pomnożył przez osiem, bo bym chciał się pozbyć tego mianownika, czyli tu zostanie tak, tu zostanie osiem x przez sześć, tu zostanie szesnaście, już mówię dlaczego, przez trzy, bo jak mnożymy, to pomnożyłem tylko liczniki. X razy osiem x jest osiem, x razy osiem jest osiem x, dwa razy osiem jest szesnaście, dlatego mamy takie wyniki. Jedziemy dalej, mnożymy razy sześć, bo chcemy się tych jeszcze dwóch pozbyć. Czyli tu będzie sześć x, bo x razy sześć mniejsze od. Tu zostanie osiem x, bo to sześć x mianownika się skróci z tym. Tu sześć x z trójką się skróci, ale zostanie jeszcze razy dwa, co nie? Czyli szesnaście razy dwa, trzydzieści dwa. Dobra. osiem x przerzucamy, czyli mamy sześć x minus osiem x po tej stronie mniejsze od trzydziestu dwóch. Czyli minus dwa x, bo ma, jak mamy sześć złotych, a wisimy komuś osiem, to jak oddamy sześć, które mamy, to nadal będziemy mu wisieć dwa złote. I teraz dzielimy przez liczbę ujemną minus dwa, a jak dzielimy przez ujemną, to zwrot idzie w drugą stronę. Zawsze przez ujemną jak dzielimy, zwrot idzie w drugą stronę w nierówności. I tu zostanie x, bo minus dwa x na minus dwa, minus dwa na minus dwa to jest po prostu jeden, minus na minus dwa plus, a trzydzieści dwa na minus dwa jest minus szesnaście. I teraz pytanie zadajemy sobie. Najmniejszą liczbą całkowitą spełniającą nierówność, najmniejszą, najmniejszą z tych jest minus piętnaście, bo ma największą wartość na minusie. I y, x mają być większe od minus szesnastu, tak? A teraz tak, co jest większe, minus piętnaście czy minus szesnaście? No oczywiście minus piętnaście jest większe, co nie? Czyli najmniejszą z tych będzie to minus piętnaście, odpowiedź D. A pozostałe też spełniają ten warunek, ale najmniejszą z tych wszystkich jest minus piętnaście, a pytają nas o najmniejszą, dlatego tutaj będzie odpowiedź D. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję Ci serdecznie, Tobie właśnie, za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do subskrybowania, klikając czerwony przycisk poniżej. Zapraszam do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, co nie było do końca jasne. Z, z chęcią to poprawię. E, co więcej, jeżeli Wam się podobał ten filmik, dajcie łapkę w górę, dajcie lajka, roześlijcie go do swoim znajomym, żeby również zobaczyli, jak tego typu zadania się rozwiązuje. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że będziecie mnie śledzić. Ja was już śledzę. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć!